Witam Was, kochani, serdecznie. E, Jesteśmy w Italii, na włoskich Trzech Dolinach, na naszym e, corocznym marcowym wyjeździe. E, I co? Jadę na Kronplatz, e, bo ostatni dzień zdecydowaliśmy się pojechać na Kronplatz, bo my tu mamy trzy dolinki. Kronplatz jest czwartą dolinką. E, Jadę na Kronplatz, pojeżdżę i powiem Wam, jak fajny jest to e, region. Same dobre rzeczy słyszałem na temat tego e, ośrodka narciarskiego. Sprawdzimy to. Postaram się przejechać wszystkie trasy, e, zobaczyć go od podszewki, e, zrobić Wam parę filmików, parę zdjęć i e, połączę to w całość, żebyście wiedzieli, czy e, warto e, zobaczyć Kronplatz. Jedziemy. No, słuchajcie, parking płatny, duży, mega wygodny. E, zobaczcie, jakie to jest tutaj ten plac potężny. No my wyjedziemy tą gondolą. W sumie nie wiemy, gdzie ona prowadzi, bo nawet jeszcze ski mapki nie widziałem. Ale zobaczcie, jakie to jest spore. Tu jest następna gondola, następna gondola. Eee, No z tej perspektywy wygląda to imponująco. Idziemy do kasy, która znajduje się w tym miejscu. No to jestem już przy kasie. Właśnie się dowiadujemy co i jak. Są też automaty oczywiście do zakupu. Czyli jak? Od dwunastej? I dopiero od dwunastej można je kupić. Chodźcie sobie podejdziemy do skimapy, co? No, my będziemy ski pass mieć od dwunastej, czterogodzinny. Skimapka jest bardzo obiecująca.
Ja sobie opaskę kupię.
Gdzie my jesteśmy? Kto, kto, jak sądzicie, gdzie my jesteśmy teraz?
Ale powiem, że...
Kto to jest w stanie odkryć?
No wiesz co, ja ci powiem zaraz. Kassen. <laughs> Jesteśmy w miejscowości Kassen.
No wiecie, ale ka- kasy są tu, kasy są tu.
Czekaj, my jechaliśmy chyba stamtąd.
My jesteśmy koło gondoli.
Tutaj są też kasy.
O, jest Brennero. To my jechaliśmy stąd.
Czyli stąd.
Więc y, obstawiam, że jesteśmy tu.
Że pierwszy, pierwszy zjazd.
Nie, wiecie, my jesteśmy tutaj. No, ja też tak myślę.
Obstawiam, że jesteśmy tutaj.
A mnie, a mnie słuchajcie, yy, automapa chciała prowadzić yy, tutaj.
Bo ten punkt magiczny tutaj jest. No, niby tam na górze.
Dlatego było dwadzieścia osiem kilometrów dalej.
No tak, bo tam byśmy się na złapali.
No ale jest obiecująco fajnie.
No, bardzo wygodne rozwiązanie, szczególnie w bucikach narciarskich. Wiecie, jak fajnie sobie wyjeżdżać schodami ruchomymi. Już to widziałem w paru miejscach, gdzie właśnie montuje się schody ruchome w stacjach narciarskich. Staje się to coraz bardziej popularne. I dobrze. Byłem, słuchajcie, przed chwilą w wypożyczalni nart. Nie kręciłem tego, szkoda, bo niezły moloch. Robi to wrażenie. O, tutaj jedna gondola nie działa, druga działa. No to słuchajcie, w międzyczasie się trochę pogoda zaczęła psuć. Lekko deszczyk zaczyna padać, a my pierwszy wyciąg, którym wyjeżdżamy, to jest Corner Express. Taki dla dzieci, króciutki. Sobie później zjedziemy do dużych wyciągów i będziemy wyjeżdżać tam na szczyt, ale no, plan jest taki, żeby zrobić wszystkie e, trasy, więc zaczynamy tutaj od tej zewnętrznej gondoli. Zresztą bardzo fajna. No, jesteśmy na górze, wyciąg do nauki, idealny, długi, więc jeżeli ktoś e, zaczyna od zera, no to po prostu e, wymarzone miejsce. Długo, szeroko e, i łagodnie. Dobra, ciśniemy. Okej, ta druga gondolka jest nieczynna, podjechaliśmy do trzeciej gondolki. No i nią już e, na szczyt, tak mi się w każdym bądź razie wydaje. Zobaczymy. Okej, jesteśmy na szczycie. Tu można przejechać na drugą stronę. Góry i tak właśnie zrobimy, ale później. No, tu nam się traski rozchodzą. W lewo do tej gondoli, z której startowaliśmy. Trójeczka do tej nowszej gondoli. No i co? Jesteśmy przy stacji przesiadkowej czwartej gondoli. Tak, czwartej, ale trzeciej dzisiaj, jeśli chodzi o jeśli chodzi o działanie ich, tak? Czyli stacja przesiadkowa, tak to mniej więcej wygląda. No więc słuchajcie, tutaj jest trasa e, czwórka czarna i żeby dostać się do parkingu, można pojechać jedną lub drugą czarną, z jednej lub z drugiej strony i nie ma innej opcji. I oczywiście nią zjedziemy, ale na sam koniec. E, a teraz e, na tej stacji przesiadkowej wsiadamy do góry i będziemy jechać na lewo na całą masę i gamę tras niebieskich.
No i na szczycie widzimy górną stację gondoli, która mi przypomina bardziej statek albo jakiś luksusowy jacht. Jesteśmy blisko tej anteny. Nówka sztuka gondola. I pierwsze krzesełka, które widzę w tej stacji narciarskiej. Pierwszy wyciąg, pierwsza kanapa. Do tej pory same gondolki. Tu podobno na tej stronie według mapy jest najłagodniej. No słuchajcie, z tej strony to inna bajka. Szeroko, bardzo szeroko i dość łagodnie. Tu fajnie pomalowane te gondole, ta z tej strony i ta druga. Także zupełnie inaczej. Z tego miejsca przepięknie widać, ile tutaj powycinali tras. I dolna stacja, czy przesiadkowa stacja tej gondoli z bardzo dziwnym dachem. Więc tą trasą niebieską numer osiemnaście z samej góry to się jedzie, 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 jedzie. I wygląda na to, że tu jest koniec. Ale bardzo fajna, bardzo fajna traska. No, tutaj już kolega policzył, zjazd miał trzy i pół kilometra. Eee, niżej się już nie da, ale na dole jest fajna klimatyczna knajpa, w której sobie zrobimy przerwę. Knajpeczka karaoke. Fajny klimacik, gościu na gitarce przygrywa, solóweczki robi, dziewczyna śpiewa. Ja myślałem na początku, że to karaoke, a to tak nie jest. Tutaj jest po prostu zespół i na żywo muzyka. Klimacik naprawdę dobry. Knajpa była klimatyczna. Słuchajcie, ale zauważyłem, że tam, nie wiem, czy to kamera odda, tam, paluchem nieładnie pokażę. Tam, tam daleko jest jeszcze gondola i dużo niżej. Dużo niżej, gdzieś tam można zjechać na sam dół, czyli z tej trasy numer osiemnaście będę się kierował w lewo i będziemy jechać dużo, dużo niżej. Czyli skoro ta miała cztery i pół, to zakładam, że tamta będzie miała około sześć siedem kilometrów. No okej, dojechaliśmy na e, górę, może na prawie samą górę i widzimy tutaj trasy szóstka i piątka. I tu będziemy tych tras szukać, bo osiemnastką żeśmy już zjechali, czyli generalnie do tej gondoli i wyglądało na to, że ta trasa może mieć spokojnie ponad sześć kilometrów. No ale my to właśnie za chwilę sprawdzimy.
No i ze środka trasy wam robię kolejny strzalik. Fajnie gościu prowadzi narty przy okazji, zobaczcie. Tu też przyjemnie, dziewczyna. No, robię wam kolejny strzalik z trasy. Ten nasyp to jest krzesełko, które jeździ wzdłuż takiej bardzo łagodnej niebieskiej trasy, idealnej do nauki na przykład jazdy carvingowej. Natomiast górą można kontynuować jazdę dalej lub właśnie tą trasą e, do tej teoretycznie najdłuższej trasy, w związku z tym dalej ją ciśniemy. No, ta trasa jest obłęd. Ta najdłuższa. Jedzie i jedzie. Zaraz tutaj wyjrzymy. Nie no, pięknie. No zobaczcie, rewelacja. Coś pięknego. No to kochani, powiem tak, po drodze mijamy kolejne krzesełko. Arnd. T. Arnd. Nie, jak to przeczytać? Nie, to A R N D T. Jak?
Arnd.
Arnd. Okej, połamałem sobie język. No i co? I dalej jedziemy tą najdłuższą trasą. No kawał ma, no naprawdę ma kawał. Super. To lecimy. To niewiarygodne, ale ta trasa się dalej ciągnie. Tu już ciepło na dole, zielono, tylko yy, śnieg na trasie. A tu widać, że jeszcze kawał, kawał trasy. Słuchajcie, już widać dół. Kawał drogi, kawał zjazdu. I na dole jest parking. I przypuszczam, że nawigacja mnie prowadziła na ten parking, gdzie miałem jeszcze dodatkowo te dwadzieścia osiem kilometrów dalej od naszego hotelu. Ale tam, gdzie my dojeżdżamy do tego parkingu, to się jedzie około pół godziny tylko z naszego hotelu. W związku z tym e, powiem to jeszcze raz, dodajemy czwartą dolinę i z włoskich trzech dolin robimy włoskie cztery doliny.
Najdłuższa trasa zaliczona. Wchodzimy do gondolki, a gondolka nówka sztuka z logiem e, Kronplatzu. Tam mamy Kronplatz, fajny napisik. A tutaj zobaczcie, jak wygląda gondolka też z takimi wszędzie logami. No noweczka sztuka. Powiem wam szczerze, że nie widziałem jeszcze gondoli z takimi siedziskami.
Kogucik.
No.
A siedziska ekstra.
I z rodzajem siedzisk. A to gucik też włosy. Spoko.
czterysta dwadzieścia sześć kalorii.
Teraz ciśniemy na gondolę kolejną. Tu mamy krzesło i za nią kolejną gondolę już jakby z drugiej strony góry. Wróciliśmy na szczyt. Szczyt jest charakterystyczny z powodu tej anteny. No i ciśniemy, ciśniemy dalej. Bardzo fajnie, bo to troszkę tak jakbyśmy tą górę objeżdżali dookoła. O, tak może pokażę. I tak zaczęliśmy stamtąd i tak ją powoli objeżdżamy dookoła. To jest fajne, to jest naprawdę fajne. No dobra, będę tam trzaskał z następnej gondoli również filmiki. Jak ja zaczynam czytać powoli ten ośrodek, tam zjeżdżałem, tam zjeżdżałem, tam zjeżdżałem, tutaj zjeżdżałem w dół, tu zjeżdżałem w dół i teraz będziemy zjeżdżać w dół, czyli wszystko dookoła. Z tego centralnego punktu robimy takie kółeczka, naprawdę fajnie. Teraz, ja nie wiem jak to przeczytać, Belvedere. No to jedziemy tym Belvedere. Krótko mówiąc, słuchajcie, jest tak. Okrągła gondola się skończyła, była stacja przesiadkowa i trasą się jechało dalej do klasycznej takiej gondoli do Bellmaiera. Znowu mega, mega długa trasa. No i co, wsiadamy teraz w tą klasyczną gondolkę i w połowie trasy trzeba będzie się przesiąść do tej dziwnej, okrągłej. Taką będę jechał pierwszy raz w życiu. No dobra, polecimy. No okej, stacja pośrednia i teraz zobaczcie to. Bo czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Śmieszna ta gondolka, co? O właśnie. No i dobra. Jedziemy w okrągłej gondolce.
Okrąglak.
Następny charakterystyczny punkt na górze, bo wyjechaliśmy tą okrągłą gondolką na szczyt, to jest taki dzwon. W sumie nie wiem, co to jest. Concordia dwa tysiące jest na tym napisane. E, a ja się tutaj wrócę jeszcze w tą stronę. Tutaj moglibyśmy jeszcze jechać całym tym e, częścią Sone, dalej Ruiz, tam jest jeszcze jeden, czyli tak naprawdę no może połowę zwiedziliśmy w ten jeden dzień. Czyli co, żeby tak sobie wszystko fajnie objeździć, dwa dni wiemy, że potrzeba. A teraz idę do tej Concordii dwa tysiące, bo jestem bardzo ciekawy tego. E, a później co? Później zjeżdżamy czerwoną do połowy i mm, będzie taki napis tylko dla zaawansowanych narciarzy. Uwaga, ekstremalna trasa. I żeby dojechać do naszego parkingu, mamy tylko te dwie ekstremalne do wyboru. Lub można zjechać gondolą. Ja się zdecydowałem, że oczywiście nią pojedziemy i, i wam pokażemy tą ekstremalną. No dobra, idę zobaczyć, co to jest. No okej, wchodzimy do środka. Zobaczymy, co tam jest. No, trzeba będzie w internecie podejrzeć, o co chodzi. A, słuchajcie. <coughs> Tu możemy podglądnąć. Góry Wenecja, Rzym, kierunki, Mediolan, austriackie Alpy, Stubai, Bruksela, Monachium, Berlin, Wiedeń, Budapeszt i Dolomity. No fajnie. A tak przy okazji widać właśnie, jak tu dookoła tej góry można jeździć. No świetnie, świetnie. Na dole zrobię wam podsumowanie <coughs> tej mojej wycieczki na Kronplatz, ale powiem wam, że ee, warto było. No a sam dzwon mniej więcej wygląda tak. I wchodzenie pod niego to takie jakieś czuję, no może nie niepewność, bo bez przesady, ale kuźwa, troszkę ciężkie coś mam nad głową. <coughs> Super, no dobra. Jak już tutaj będziecie, to koniecznie tu wejdźcie, warto. Kochani, kończymy dzień. Jedziemy czarną trasą do parkingu, bo inną się nie da akurat do tego parkingu, do którego my nie jedziemy. No tam było napisane, że trasa jest ekstremalnie ostra. Zobaczymy. No tutaj mogę wam podnieść rękę, bo widać, że bo chociaż kamera tak wypłaszcza, że to nie wiem, czy to ma sens. Dojadę do parkingu i zrobię jakieś podsumowanie, jak już będę przy parkingu e, tego ośrodka. Na ile go oczywiście mogę w jeden dzień poznać. No powiem wam, że jest naprawdę ostro. No tutaj na przykład robię zdjęcie, to jest prawie pionowa ściana. Także... Ale ma takie przełamania. O, tu mamy wypłaszczenie. Tam znowu bardzo ostro. I na dole już widać nasz parking. Słuchajcie, pewnie kamera to wypłaszczy, ale opierać się o tą, o tą trasę można, jest naprawdę ostro. No ale proszę bardzo, moi kursanci dają radę. Zuchy!